Ja widziałem pana kilka miesięcy temu i od tego czasu bardzo pan schudł. To wykonuje pan gigantyczną pracę, także fizyczną widać.
No rzeczywiście 240 spotkań, które już w tej chwili odbyłem w tym roku, to jest jakiś rekord w polskiej polityce. Chyba nikt wcześniej nie zrobił w tak krótkim czasie tak dużej liczby spotkań z wyborcami, no ale to jest też potrzeba sytuacji. No my tworzymy nową partię, tworzymy ją od dołu, tworzymy ją nie z rozpadu istniejących partii, bo ani Platforma, ani PiS, ani żadna inna partia się nie rozleciała. To są ludzie, którzy do tej pory nie byli w polityce. No i oczywiście to wymaga no niestety tego właśnie bycia takim tułaczem i takiego rodzaju komiwojażera. Prawie każdego dnia, na 3-4 dni minimum w tygodniu, po kilka spotkań dziennie, dają sobie znać i trochę też schudłem, ale też muszę powiedzieć, że wprowadziłem pewną dietę i nie łączę pewnych posiłków ze sobą według wskazań chińskiej medycyny. I to mi pozwoliło zrzucić jakieś 6-7 kg w sumie razem ten wysiłek plus ta dieta. Ale było to niezbędne, bo z kolei rzeczywiście dzięki takiemu sposobowi odżywiania się no jakoś znoszę to, nie potrzebuję tam zasypiać po południu, śpię krótko, wysypiam się, jestem w dobrej kondycji.
Panie Januszu, ja gratuluję optymizmu. To, co pan mówi o tych 12-15%. Wielu ludzi w Polsce chciałoby tej nowocześniejszej Polski, chciałoby, żeby to się sprawdziło. Ale to może się wydawać nierealne. Jak pan chce trafić do tych ludzi, do których no, politycy do tej pory nie trafiają? Ludzie głosują na zasadzie, brakuje po prostu wychowania obywatelskiego, ludzie głosują na zasadzie, no nie wiadomo jakiej. Ten mi się podoba, bo pani Mucha jest ładna, a tutaj był ten przy biskupie, prawda? To kierują się, 3/4 wyborców kieruje się zasadami no, niezrozumiałymi dla rozsądnego człowieka. Jak pan chce do nich właśnie trafić?
Ale właśnie mam wrażenie, że do nich my trafiamy fantastycznie, bo oni wszyscy, bardzo wielu ludzi w Polsce, 70 prawie procent naszego społeczeństwa, oni doskonale wiedzą, że ani Platforma z PSL-em, bo już się przekonali w ciągu tych ostatnich 4 lat, ani PiS z kimkolwiek by nie rządził, ani tym bardziej SLD nie zrobią z Polski kraju bogatego, nowoczesnego, zamożnego. To wiadomo, że tak nie będzie. W związku z tym dzisiaj, jeśli będą mieli do wyboru, a będą mieli, bo my we wszystkich 41 okręgach przedstawimy swoje listy wyborcze, partię, która jest alternatywą, można powiedzieć, że jest rodzajem antypartii, bo właśnie powstała nie z partyjnych działaczy, tylko z ludzi od dołu. I będą widzieli na listach ludzi i z tytułami naukowymi, i których znają z organizacji pozarządowych, i których znają z różnego rodzaju działalności społecznej, to będą widzieli, że to jest coś nowego. I każdy sobie niech zada takie pytanie. Czy naprawdę Kempa, Brudziński, Tusk z Kaczyńskim i wszyscy ci, którzy są dzisiaj w parlamencie, dają nadzieję, taką podstawową nadzieję w to, że Polska pójdzie w dobrą stronę? Moim zdaniem nie. To będzie albo marazm, tak jak w ostatnich 4 latach, albo obsesja, jak w latach 2005-2007 i konflikt na całego. Chcemy być tą alternatywą i chociaż ja wiem, że Trudno jest w to uwierzyć, bo my jesteśmy taką partią trochę antyklerykalną, antyestablishmentową, anty właśnie całemu temu obecnemu ładowi społecznemu. To część ludzi się oczywiście w Polsce nie przyznaje do tego, że ma sympatię, czy ma zamiar głosować na ruch Palikota. Niech pan zwróci uwagę, że dwadzieścia kilka procent, to jest ogromna liczba ludzi w Polsce po wyjściu z głosowania nie chce powiedzieć, na kogo głosowała. No to jest po prostu przerażające. Znaczy, ale jeśli pan weźmie liczbę podsłuchów czy billingów ponad milion rok temu, jeśli pan weźmie pod uwagę bezkarność prokuratury, cała ta junta Ziobry w prokuraturze przetrwała rządy Platformy i dalej.
Możemy się domyślać, dlaczego tak się dzieje.
No i dalej funkcjonuje na potrzeby obecnej władzy. Jeśli pan to wszystko weźmie pod uwagę, też te doświadczenia braku kapitału społecznego, wszystko, co się nagromadziło od zaborów przez wojny i PRL, no to mamy po prostu kraj, w którym jest taki paradoks, że polskie społeczeństwo ma najniższy kapitał społeczny w realnym działaniu, a ma najwyższy współczynnik w Europie sieciowania w sieci internetowej. Czym się charakteryzuje taki kontakt w sieci? On jest powierzchowny, płytki, bez głębszej więzi i w każdej chwili można z niego wyjść. To jest typowe dla społeczeństw urazowych, że wchodzi się w takie powierzchowne relacje. Jak chcemy to przełamać wszystko, no to oczywiście musimy wybrać na coś nowego, na jakąś inną, na inne twarze. No chcemy być taką nową twarzą Polski. Wierzę w to, że mimo tych właśnie wątpliwości wynikających z tych sondaży, z tego ukrytego poparcia, z tego trochę zastraszenia a w kraju, no to wynik wyborczy będzie jednak inny. Pokazuje to historia wszystkich wyborów, że partie nowe, małe były niedocenione, niedoszacowane w sondażach, a potem zyskiwały w bezpośrednim głosowaniu. Jestem pewien, że tak będzie i w naszym przypadku. Więcej, nasze sondaże, które przeprowadzamy na znacznie bardziej reprezentatywnych próbach niż te sondaże telefoniczne, bo my badamy w mieście przynajmniej 1000 osób. No, tymczasem te sondaże telefoniczne to jest kilkanaście osób z miasta, a często z takiego miasta jak Sieradz kilka osób. To mamy tam poparcie właśnie w granicach tych 10 czy 15% i myślę, że taki wynik w granicach 10% będzie.
Panie Januszu, ale pan nie mówi jednego na tych spotkaniach. Ja nie mówię, że pan kłamie. Pan po prostu nie dopowiada, że na to, co pan proponuje, no bo cudów nie ma. Rewolucji się nie zrobi. Trzeba bardzo wiele czasu.
No nie, no co to znaczy zlikwidowanie płatnych lekcji religii? To jest decyzja ministra edukacji narodowej. W ciągu tygodnia pani profesor Środa, jeśli będziemy tworzyli koalicję, a ona będzie naszym kandydatem, podpisze takie rozporządzenie.
No tak, ale mówmy o gospodarczych postulatach.
A jeżeli chodzi o gospodarkę, no proszę pana, oczywiście, że ja nie wiem, że się zrobi w ciągu miesiąca. Trzeba w ciągu pierwszego roku zaoszczędzić około 20 miliardów, czyli zmienić budżet niestety. Szkoda, że wybory się odbywają jesienią, bo wtedy się wchodzi w ten zastany budżet. Byłoby lepiej, gdyby to było na wiosnę, to nowa rządząca partia by według własnych celów politycznych nowy budżet sformułowała. No ale mamy to, co mamy i ten rok będzie na pewno z tego punktu widzenia w części stracony, jeżeli chodzi o gospodarkę, bo trzeba wycofać misję z Afganistanu, trzeba połączyć ZUS i KRUS, trzeba doprowadzić do likwidacji części sprywatyzowania spółek PKP, trzeba zlikwidować niektóre agencje, trzeba zlikwidować powiaty. Akurat rok, w którym i tak nie można zmienić budżetu, jest bardzo dobry, żeby przygotować ustawy, które są do tego niezbędne. I żeby w ten rok następny, drugi rok urzędowania, taka koalicja weszła z całym programem zmian.
I jeśli wygospodarujemy około 20 miliardów, no to oczywiście ma pan rację, znów w tym drugim roku nie od razu powstaną z tego tytułu miejsca pracy, bo cykl inwestycyjny jest tam powiedzmy dwu-, trzyletni. Ale pod koniec kadencji, pierwszej kadencji będzie widać po prostu te miliony powstających miejsc pracy i kompletnie inne państwo. Właśnie państwo przyjazne, państwo obywatelskie. Więc ludzie w Polsce już wiedzą, że no, to nie mówimy tu o cudach. To w państwach wyznaniowych jest możliwe. Tylko mówimy o realnej działalności i jestem pewien, że nie w ciągu pierwszego roku, ale w ciągu jednej kadencji, 4 lat można tak zmienić i obniżyć ceny leków, i zwiększyć emerytury, i wprowadzić kilka milionów miejsc pracy, i doprowadzić do tego, że się odbiurokratyzuje polskie życie społeczne. To jest możliwe. I naprawdę my musimy wierzyć, bo jeżeli nie będziemy wierzyli, że to jest możliwe, to co nam zostanie? Do końca życia ma być skazani na Pawlaka, Kaczyńskiego i na Tuska? Albo im podobnych? No naprawdę, to nie warto żyć.
Panie Januszu, czy mogę pana nazwać lewicowym liberałem?
Tak, znaczy my rzeczywiście mamy cele lewicowe, a metody stosujemy często liberalne. Uważam, że na przykład lepiej się sprawdzi organizacja pozarządowa do zwalczania bezrobocia niż Urząd Pracy, który tylko zetatyzuje to i policzy w zasadzie tak samo, jakby mógł to zrobić ZUS. Więc w tym sensie nie stanowi żadnego nowego instrumentu do prawdziwej walki z bezrobociem. I ja tu podzielam taką wiarę Tony Blaira, że właśnie metody liberalne są czasami w polityce lewicowej lepsze niż metody etatystyczne, takie typowo socjalistyczne. No i to chcemy połączyć. Ja uważam, że w ogóle cała obecnie polityka europejska idzie w tym kierunku, że to jest też właśnie bardzo nowoczesne i bardzo na czasie. Już dzisiaj nie ma takiego tradycyjnego podziału. Prawica to wolny rynek, żadnej ingerencji państwa, a lewica to jest etatyzm, socjalizm i tak dalej. Nie, to się już pomieszało. Nasza demokracja jest młoda oczywiście, więc to wszystko w bardzo krótkim czasie się w Polsce odbywa, ale to się już pomieszało na Zachodzie. Dzisiaj po prostu te wybory są trochę inne. I ta definicja lewicowy liberał czy liberalny lewicowiec jest bardzo dobra.
Panie Januszu, dziękuję serdecznie za tą rozmowę. Życzę panu siły w zmienianiu tego pięknego kraju.
Dziękuję.
Gościem portalu Siewie był pan Janusz Palikot.